Jest to przeżycie no, bardzo duże. W innej dzielnicy miasta powstaje nowe miejsce, uroczyście dzisiaj otwarte, więc pierwszego września będziemy już mieć dzieci w dwóch grupach wiekowych. Ta placówka liczy sześćdziesiąt cztery dzieci. No w tej chwili w, w kowidzie rozpoczynamy pracę, więc jest tam minimalne obniżenie tego, tej ilości, ponieważ no, limit jest z powierzchni. No, satysfakcja jest ogromna. Wiele osób przyczyniło się do tego, do powstania tego miejsca. W dwa tysiące siedemnastym roku pan prezydent Smogorzewski głośno na naszej uroczystości w grudniu, kiedy otwieraliśmy dziesięć miejsc dla dzieci niepełnosprawnych, no już oficjalnie ogłosił, że będzie powstawało nowe miejsce właśnie na osiedlu Kozłówka dla kolejnych dzieci jako filia Żłobka Miejskiego. No przyjęłam to wyzwanie z radością. No i cieszę się, że tak, no pomimo tego trudnego czasu, czasu, czasu pracy, budowy w kowidzie, no udało się szczęśliwie to miejsce urządzić, wyposażyć, w dniu dzisiejszym uroczyście otworzyć. Z radością cieszę się, że wszystkie miejsca są zajęte i myślę, że będzie to miejsce no, wielkiej szczęśliwości dla dzieci i będzie to drugi dom, tak jak jest to na ulicy Dietricha. Pracownicy częściowo są przeniesieni z siedziby tutaj, uzupełnieniem są nowe panie. Braki, które powstały z powodu przeniesienia tych pań, uzupełniam właśnie tam w siedzibie nowymi pracownikami. No i myślę, że ten, ten czas, ten, to rozpoczęcie roku szkolnego, który jest przed nami, no będzie szczęśliwe. Współpracowałam z kierownikiem nawet od samego początku, nawet z projektantem, więc no, troszeczkę liczę sobie, że to, to jest jakąś tam moją zasługą, że jest kuchnia, że, że ta placówka jest wyposażona właśnie w kuchnię, że dzieci nie są żywione cateringiem, bo dla mnie jest to bardzo ważne, żeby dzieci były żywione zdrowo. No i właściwie no, od samego początku, jak tylko budowa powstawała, to była bardzo ścisła współpraca z kierownictwem budowy. Także że miałam swój głos właściwie no we wszystkim, we wszystkim, w całym wyposażeniu, w podłogach, ścianach, kolorach, doborze glazury, terakoty. No więc no mam ogromną satysfakcję, tak, mam ogromną satysfakcję, że, że takie no, cudowne dziecko powstało w innej dzielnicy Legionowa dla dzieci Z tej właśnie okolicy, dzielnicy Piaski, dzielnicy Kozłówka.
Myśląc o nowej placówce żłobkowej, ostatecznie zdecydowaliśmy się, że będzie to filia. Tak jest racjonalniej zorganizować tą instytucję. Uznaliśmy, że jest ona potrzebna jakby po tej stronie torów Warszawa-Gdańsk, czyli po stronie osiedla Piaski, Kozłówka i Trzecia Parcela. Tak, aby skrócić drogę do żłobka właśnie mieszkańcom z tej części miasta. Jakby nie było sensu budować kolejnej, kolejnego tego typu miejsca w centrum, tylko właśnie w innej dzielnicy, tak żeby ta dostępność była równa dla wszystkich. Znaczy widać tutaj rękę pani dyrektor, pani Barbary Mierzejewskiej. Jest pięknie, kolorowo, wesoło, przytulnie też, bo to jest jakby też istota tego typu miejsc, że tu dziecko ma się czuć bezpiecznie i fajnie się bawić, spędzać swój czas, a rodzic musi być pewny, że jest to miejsce, które spełnia najwyższe standardy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.
Żłobek jest to przepiękny obiekt, który powstał, a który w dniu dzisiejszym przekazujemy do użytkowania. Tutaj dzieci się rozwijają, tu kształtują swoje skrzydełka, tu są bezpieczne. To jest naprawdę piękna placówka i zapraszamy wszystkich dzieci do korzystania z tej placówki. A my jako spółka K Z B mamy przyjemność nią zarządzać.